Ajajaj, ajajaj, o jak ja jestem niegrzeczny, o jak ja jestem niegrzeczny. Siemano, witam was pajdak z LamGamesTV w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Tomb Raider Unfinished Business. Jesteśmy teraz już na Atlantydzie w etapie Stronghold. <laughs> Pierwszy wyraz jest trudny w wymowie i teraz musimy robić wszystkie rzeczy bardzo uważnie, ponieważ tam mamy spadek do dalszej części etapu, a tutaj nieopodal za chwilę, a zaliż jakoby trafi nam się secret. Trafi nam się secret, ja go wam pokażę. Bo to jest kurde let's play na 100% robiony. Na 100%, tylko że trzeba doskoczyć tam, a ja mam skłonności do skoków kurde dosyć słabe. I może nam się to nie udać za pierwszym podejściem, co się może nie udać, jak musi się udać. Także... No, gdzie jest melodyjka? <laughs> Tak, sekret dosyć skromny, bo tu są tylko ammo do shotguna i ammo do shotguna drugi raz. W ogóle mam tyle naboi do shotguna, że to jest głowa. Ile ja mam naboi do shotguna? 33, 4, Uzi, ja tam będę szalał dwa etapy do końca, to wiecie, nie ma co tam. Nie, bo muszę sobie odpowiednio podgłosić. Nie wiem, czy w dobrą stronę kręcę potencjometrem na słuchawkach po prostu i dlatego tak się dzieje, jak się dzieje. Dobra, teraz jest sprawa taka, że musimy przeskoczyć tam na drugą stronę. <laughs> Wiedziałem, że nie będzie tak łatwo, jakby się wydawało. W pierwszą stronę było prosto. No, spróbujemy jeszcze raz. Nie, bo fajnie wygląda ten moment tutaj na początku mi się podoba. No nie, bo w ogóle na samym początku to ja wam pokażę, Lara zjeżdżała sobie stąd z góry, no ale nie zdążyłem tego uchwycić, zanim zrobiłem save'a, bo patrzyłem, jak sobie zjeżdżał, także sorry. <laughs> Także jeszcze raz musimy powtórzyć całą sekwencję. To nie będzie trudne, w tą stronę nie będzie trudne, czyli w drugą stronę pewnie musimy na ukos. Ja to załatwię save'em, będzie po prostu prościej, będzie prościej tak to zrobić. Ale dobra, wejdziemy sobie, co zgarniemy. A, lubię tą melodyjkę, rzadko ją słyszałem wcześniej, teraz ją słyszę wcześniej, częściej, bo więcej zgarniam sekretów, żeby Shirley była zadowolona. Także bierz te naboje bierz, bo ja muszę tu wykonać misję. Ja mam misję do wykonania, nie wiem jaką, ale ja tu mam, ja tu jestem, ja tu misyjny jestem chłopak. Dobrze, teraz tutaj robię sobie sejwika. Save gamę i ogień. I ogień, dobra, teraz tu sobie trzeba pozycję boczną ustaloną, bo ja, kurde, w co ja wtedy trafiłem? W ściany kawałek.
To trzeba jednak przeskoczyć tam, chyba, dobra. Łopa! Yeah! To jest tak, że sytuacja się wyklarowała, jest dosyć jasna i przejrzysta, także lecimy w dół. Na dole spotkamy znane w ogóle tekstury, jeżeli graliście w pierwszą część z kopalni Natli. Dosyć klimacik się robi, no nie? Podobny. A to kurde, kulka. Dobra, tu już nie ma kulki, a tu muszę sobie podejść. Zrobić tak, zrobić tak i tak, łop. A. No i dochodzimy, teraz jest fajna w ogóle lokacja, ja to takie klimaciory lubię. Bo to walić na razie coś tu, ale obczajcie, jak to fajnie wygląda. Nie dość, że są te tekstury ruszające się, to jeszcze tam chodzi taki fagas. No nie, tutaj są te kulki, jaja wielkie, tu szyba, fajnie to wygląda. Fajny klimacik się robi, taki mało rajderowski, ale nadal fajny. I tutaj mamy do zgarnięcia, ja wam pokażę, jest tam mała apteczka. Tą apteczkę jest zgarnąć ciężko, bo to trzeba robić takie skoki, takie nienormalne. Znaczy po prostu trzeba skoczyć z miejsca i wtedy się uda, ale za pierwszym razem oczywiście ja, PewDiePie, jak się bawiłem, to co próbowałem robić? Próbowałem robić te skoki czekajcie, szukam wyrazu, z rozpędu, o. I wychodził niezły kał i się wtedy brałem i pokażę wam, o tam na dole w lawie się zanurzałem. To nie było przyjemne doznanie dosyć, ale no, było, minęło, nie ma co rozkminiać, także dobra. Także dobra. Bo nie zmieniłem, bo przecież zabiłem się, zapomniałem. Tu będzie pierwszy nasz wróg w tymże etapie. Ja to go sobie wezmę z pozycji bocznej. O, jest, idzie już, idzie już. No nie szczaj się, nie szczaj się. Nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz. Hehe. <laughs> Uwielbiam Uzi, to jest po prostu szybka robota. Tu mamy naboje do shotguna again. Pewnie taka sugestia od twórców, żebyśmy chodzili z shotgunem, ale ja pójdę na przekór, ja pójdę na przekór. I nie będę chodził z shotgunem. I teraz musimy, teraz jest znowu ciężka, znaczy ciężka. No nie powiem, że to jest trudne, to jest bardziej dobra. I dlaczego ja cały czas zapisuję na... A, dobra, już wiem, dlaczego ja cały czas zapisuję na nowym save'ie, bo mogę sobie pozwolić, bo gram na PC. Fuck! Po to się robi save, po to się robi save. Bo musimy wskoczyć tam na górę, musimy wskoczyć tam na górę. Zaraz się zapytacie po co. No po to, bo tak trzeba. <laughs> Na to jakoś głębszej kminy nie ma. Jakie rapsy mi idą. <coughs> Tak, jeszcze troszkę chory jestem, także mogę być trochę zajebany w temacie. Ale nie przejmujcie się tym, bo ja wiem, co tu muszę robić. Tu gdzieś latają te latające kurde nygusy, których ja nie cierpię. Dlaczego ich nie cierpię? Bo latają. No krótka piłka, no nie proste. Tylko gdzie one są?
No, słyszę krzydełka. Aha, a. O, i to dwa sztuki. Nienawidzę tych typów. Po prostu, po prostu, po prostu ich nienawidzę. I kurde, oni w ogóle nie chcą ginąć. Ile tej amunicji już poszło na nie? No. No. No tak, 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 wlećcie tutaj, wlećcie tutaj i kurde, przecież to będzie zaraz po mnie. No, wypadł, wypadł, wypadł. No, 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 dobra, zużyłem za dużo amunicji do Uzi i zmieniam na Magnumy. W ogóle mogliby dać więcej klipsów do Magnumów. I teraz robimy save ponownie. Po prostu wersje PC-towskie są o tyle dobre, że bez kitu wow. Szybki save tu jest naprawdę, naprawdę. To zamiast save, to w porównaniu z procesem przebiegu save'a w wersji na PlayStation, to tu jest bez jaj quick save. Zgarniamy itemki wszystkie. Bez kitu, amunicji do shotguna. Amunicja do shotguna jest tutaj porozwalana jak pierdziele, no. Co krok amunicja do shotguna. I teraz jest taka opcja tutaj. To jest taka opcja, wam zaraz pokażę, o ile mi się uda to zrobić, co chcę zrobić. Jak przejść ten etap zaraz. Jak przejść ten etap zaraz. Jakbym robił normalnego let's playa, co ja mam właśnie w zwyczaju, kurde, miałem, że nie brałem żadnych tych secretów i wyjebongo i po prostu lecimy tylko, żeby przejść, no to byśmy już ten etap przeszli. Ale że tym razem jest troszkę inaczej. Kulka szła? Słyszałem, nie widziałem, że tym razem jest delikatnie inaczej, to bez kitu zrobię to. Zrobię to, że nie będę przechodził misji na łatwiznę, tylko oczywiście, no ta, save musi być. Patrzcie, robimy tak, tak. A, fuck, fuck, fuck. Nie trafiłem tam, gdzie chciałem trafić. Już wiecie, po co był ten save? Właśnie po to. Ja wam muszę pokazać, o co mi chodzi. Ja wam to pokażę, bo to trzeba pewnie bardziej się przesunąć w tą. A, zróbmy tak. Op. A, nie trafiłem. Ja wam muszę to pokazać. To jest naprawdę dobra opcja. No nie wiem, może mi się uda, może mi się nie uda. No nie obiecuję nic, nie? No, a! Nie tu, nie tu, jeszcze się podejście. Ja wam to pokażę, jak można ten etap przejść naprawdę szybko. To po prostu jak jesteście speedrunnerami, to walczcie, może wam się uda pobić światowy rekord. No a spróbujemy na ukos. Nie, na ukos to ona nie da rady. Lara nie daje rady na ukos. Trzeba po prostu wykonać taki fajny skok. O, jeszcze raz. Up, up, up. Za daleko, za daleko, za daleko, za daleko, za daleko. No w sumie tak też można zejść tutaj. Ale dobra, nie, nie, jeszcze raz, jeszcze raz. To jest naprawdę fajna sprawa. To wy myślicie, że ja to sobie jajca robię, myślicie, co on odpierdala? A to jest naprawdę dobry przekaz słów.
Tylko że za daleko lecę, no za daleko, zdecydowanie za daleko. No gdyby tu były takie lloydy jak na wersji na PlayStation, to bym sobie już dawno odpuścił. Ale naprawdę, byście byli zaskoczeni i zadowoleni. No. O, to chodzi, oj, patrzcie, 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 aby nic nie walnął tylko. Spadamy, no nie? Jesteśmy w takiej lokacji. Sobie, jesteśmy tu. Wychodzimy, no nie? Wszystko ładnie, pięknie. Patrzymy. Jest tutaj przejście. Dochodzimy do tego przejścia, no nie? Pociągamy za wajchę. O, pociągam. Koniec etapu. Pszt, da się? Da się. Ale nie o tym miała być mowa, ale już wiecie, w jaki patent jest na przejście tej gry szybciej. A tymczasem wróćmy do rozgrywki normalnej, takiej prawidłowej. Normalnie prawidłowo to musimy sobie iść tutaj naprawdę spory kawałek, żeby znaleźć wszystkie znajdźki. Znaczy nie, no w sumie te znajdźki to tam... No chcemy mieć znajdźki, bo zawsze się przydają i ładniej to wygląda, jak ktoś to ogląda, no nie? Że patrzy, widzi i jest dużo znajdziek. Że Pajdi nie robi lipy i to wszystko zbiera. No właśnie widzę, że tam leci taki latający stworek. Latający stworek. A jakby go tak ze zwykłego pistonsa pociągnąć? No nie podchodź, nie podchodź, nie podchodź, nie podchodź, no nie podchodź, no nie podchodź, no nie podchodź, no mówię coś do ciebie, no nie podchodź. Wybuch, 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 wybuch. Ehe. Dobrze idzie, tak. Właśnie i stworki latające, tam stworki latające o tyle są irytujące, że są latające. Bo tak to spoko typy ogólnie rzecz biorąc. Dobra. Dobra, tu widzę kolejnego tego lamucha. No co, on nie ma żadnego opancerzenia? Szybciej go rozwaliłem z tego niż Zuzi. Bez jaj. Bierz Large Medipacka, musimy przeskanować całą lokację, żeby znaleźć jakieś bajery. O, tam coś widziałem. Tam coś widziałem. Tu coś widziałem. Co ja tu widziałem? A tam jest przejście gdzieś dalej. To nie, to tego jeszcze nie widzieliśmy. Nie było tego. Nie było tego, ja tu szukam gadżetów. Kurka wodna. Tutaj shotguny ammo. Już? Coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze. Dech. Tutaj chyba nic. Tutaj nul. No nie, no Lara, Lara, opanuj hormony. Idziemy ładnie do przodu. Ja tu będę musiał przeszukać wszystko. Wszyściutko, wszyściutko. Wszyściutko badam. Tu coś. O nie, tam są spadki napięcia. Tam nie idziemy, tam nie idziemy. A tu coś, coś, ten. A nie, stamtąd to już zgarniałem. Dobra, to jest ten. Stąd ja przyszedłem w ogóle, można powiedzieć. To był ten moment, gdzie ja zgarniałem właśnie rzeczy, żeby się... No wiecie, o co chodzi. No właśnie, jak nie wiecie, to ja wiem, o co chodzi, ja wam powiem. To było to miejsce, gdzie... No, pokazywałem wam ten patent, jak przejść ten etap łatwiej.
Dobra, no to co? Zostaje nam tylko ta droga do wyboru, z tego co widzę na moim kurde, no, mapie. Także ja robię sobie save'ik. I działamy! Nie ma co się opierdzielać. Dobra, coś tu będzie. Coś tu będzie, czy nic tu nie będzie? Nic tu nie ma. Jest apteczka, jest apteczka. A, tu dużo dziurek zrobili. Po prostu poryta lokacja strasznie. Atlantyda to nie jest jak dla mnie dosyć przyjemną mapą. Dla mnie tak kurde dziwny klimat ona strasznie ma. Dziwnie się czuję, jak gram na Atlantydzie. I znowu mały medipack. Tak, wzięty. Rolik do tyłu. I teraz na drugą maniurkę sobie przejdziemy. Tylko delikatnie, delikatnie. Trzeba, nie poganiajcie Lary. Pamiętajcie, w takich ciasnych lokacjach cierpliwość jest cnotą. I tutaj też gdzieś jest patent, jak można dojść szybciej do końca etapu. Ja tu pozwolę sobie zrobić to, co robię zawsze co moment. Czyli save the game, bo nie wiem, czy to było tu. Nie, to nie było tu. Tu musimy iść. Tu musimy iść dalej, czyli to było po drugiej stronie. Ja wam to wszystko pokażę zaraz. To było tu chyba. A może i tam jednak to było? A zobaczymy. Tak, tutaj będzie dobrze. Jak pójdziemy, to chyba tam. Chyba tam. Mogę coś w ogóle kręcić, może tu nie ma takiego przejścia, no nie? Także może się... Musimy... Nie. No, dajmy sobie spokój, bo jak widzę na razie, to tu i tu ginę. Ale tutaj to się cofamy wcześniej, bo powinienem w ogóle nie stąd skoczyć, tylko stąd i wtedy by pewnie się udało bardziej. No, w ogóle bez kitu, dlaczego Lara cały czas ginie? <laughs> Nie, to jest jedno i to samo miejsce. Co ty, pajdak, kminisz tutaj za rzeczy? Musisz którymś wyjściem wyjść, dobrze. Bez kitu, zrobiła się sytuacja nader napięta, bo ja tu kombinuję, kombinuję, a tu Lara jakoś tak, kurde, tego nie czuje i się zabija. Aby zminimalizować upadek, może upadnę tu? No nie! To tak nie może być. Tak nie może być. Dlaczego mi Lara nie chce spaść tam, gdzie powinna spaść? Powiedzcie wy mi. No dobra, no w to... Nie. W tą będzie chyba bardziej zminimalizowany upadek, ale w wyższej wysokości jest. No bez kitu! Jaka parówa, ona cały czas ginie. Jak ja mam to przejść? Ej no. Ej no, ej no. Pani Croft mi zaczyna działać powolutku na nerwoszki. Panno Croft?
No. Hep. No zdycha. A no nie, musi być tam, pod tamtej ścianie. No to nie ma obata po prostu. Jeszcze raz. Przerotuj się tu. Ja też sobie od razu walnę save'a tutaj bliżej. Mówię wam, Tomb Raider do Gold, tak zwany Unfinished Business, tak zwany oficjalnie tak zwany. To jest gra, która jest trudna. To jest gra, która jest cholernie trudna, bo jest tak zrobiona, że ja <laughs> pierdzielę, no ciężko jest. Nie wiem, tutaj się wydaje, że niby jest wyższa, no i też ginie. Ty, no Croft, o co ci chodzi? Dlaczego ty nie chcesz spać jak człowiek? Nie ogarniam fazy w ogóle, przecież ona nie przeskoczy tam górą nigdzie. A jak już spadłem, to już się wkopałem, bo już nic nie ukręcę tutaj. Ewentualnie mogę spróbować skoczyć na to, a co mi to da? No gówno mi to da. Tak naprawdę jestem trochę, kurde, w dupsku. Bo tutaj nie wyskoczę, tam nie wyskoczę, a ja tam muszę zejść. I ja to wiem, że ja tu muszę zejść. Tylko dlaczego ja tu nie mogę zejść? Może ja nie wskoczyłem w tą dziurę, co miałem skoczyć, ale to nie ma takiej opcji, no. To musiała być ta dziura, no, bo jeszcze, kurde, jakby przez to się ona wspięła. To ja bym sobie poszedł do tamtej dziury, może by było git. A tu jest, kurde, i z jednej, i z drugiej, a tam, o, tam jest ładnie do wody, o, no i by było bangla. Ne? A, no właśnie, i tamtędy jak się pójdzie, to jest to miejsce, gdzie się spada i się przechodzi do następnego etapu. No, to sytuacja tutaj się wyjaśniła trochę, ale się nie chcę wyjaśnić tu, co ja mam zrobić. To napawa mnie niepokojem. <laughs> To mnie napawa niepokojem dosyć. Może ja bardziej z tej powinienem... Już sam nie wiem. No, straciłem dużo HP, ale zleciałem. Duża apteczka i jazda. Heh, brawo Paidi. Save the game i zaczynamy siać pogrom, bo tutaj wychodzą z tych jaj właśnie przeciwniki, które umierają powoli, stosunkowo powoli, znaczy to zależy wszystko od siły przypierdzielenia w przeciwnika. Ja sobie jeszcze po drodze będę zgarniał gadżety, żeby tak zaoszczędzić trochę na czasie, a my szukamy dalej kulek. My szukamy dalej kulek. No jeszcze tam jest jedna kulka, widziałem, ale to sobie zbierzemy na spokojnie, apteczka, tam widzę jeszcze naboje do shotguna, wszystko na luzie. Wszystko tutaj, pamiętajcie, żeby nie wpadać do dziur, bo wejście do dziury równa się śmiercią, ponieważ są one całe wypełnione gorącą lawą. Gorącą lawą, wypełnione miłością są. No i kolejny ten, kociomum. O, ale ten już z tych lepszych, ten już tutaj strzela, to nie. To już szacun dla typa. Fajnie jakby Natla jeszcze wpadła tu z wizytacją, to w ogóle bym się ucieszył, że taki, wiecie, taki miły, miły gest to by był. To za Natlą trochę się stęskniłem.
Ale dobra, to Natla powróci, człowiek spoiler mi się... Oż ty, jakie to było creepy, jakie to było. No, ruszasz się? Ruszasz się trochę? Byczku. No byczku, podejdź no. Ja nie mam całego dnia. Byczku, byczku, byczku. No. O ty też jesteś strzelający. Spryciarze same, spryciarze same. Dobra, także tą lokację oczyściliśmy już całą. Całą obczyściliśmy i teraz musimy udać się do tamtej lokacji. Ja przed uderzeniem do tamtej lokacji wykonam save the game. Strasznie dużo save'ów dzisiaj mi idzie, bo ten etap jest strasznie, strasznie, strasznie intrygujący. Tutaj mamy... No tak, strzałka, strzałka. Tu wiem, że było dużo motania się w tym momencie. Najpierw pójdziemy do przodu. Co to się stało? Kulka w... Przecież tą kulkę... Ja pierdzielę, jaki ten etap jest dziwny. Jaki ten etap jest... Nie ogarniam w ogóle. To jest... No nic, no. Mnie to troszkę tak, kurde, creepy robi. Trochę mnie przeraża, no nie? Nie wiem jak was. Jeszcze do tego tutaj jest ta strzałka, to musimy przejść bączkiem. Czam, czam, czam. Czam, czam, czam i tam dalej przeskoczyć. Dobra, strzałka. Fuck off. Nie umiem przechodzić przez strzałki, bez kitu. Taka moja bolączka egzystencjalna. Zawsze mnie strzałki zabijają. A, dobra, tutaj są schody normalnie. Tam kurde, tam ci się czają. Nie, bez kitu. Ty. Przerażający etap, przerażający etap. W ogóle zawsze Atlantyda była dla mnie najgorsza w Tomb Raiderze pierwszym, bo była po prostu bez jaj straszna. O, już idą te. No. Ajajaj. Ajajaj. O, jak ja jestem niegrzeczny. O, jak ja jestem niegrzeczny. 23 medipaki. Zawsze mnie tak przerażała. Tutaj są jakieś drzwi. To są drzwi, które się kiedyś otworzą. A ja tam przez mgłę pamiętam, że to coś była kombinacja z wajchami, dużo tych. O tych właśnie, no, to już wiem, w którym momencie jestem. To była taka kmina, że tam są wajchy i każda wajcha włącza jednego, bo trzeba, ja to ich zabiję, wiecie, tylko z jednego względu, żeby zgarnąć te itemy, które leżą za nimi tak naprawdę, nie? Bo tam mi więcej nie zależy na niczym innym, a przy okazji się dostaniemy do tamtych drzwi, które nas zaprowadzą gdzie indziej. To jest wajcha, to jest wajcha tutaj. No i pewnie się któryś nygus już tu włączył. Słyszę, że ktoś biegnie, ale nie widzę, żeby ktoś biegł. Dobra. Wiemy, że gdzieś ktoś się odpalił i niech tak zostanie na razie. Nie wywołujmy wilka z lasu. No to najlepiej wszystko załatwić w pojedynkę, bo niektórzy są tacy mądrzy, że potrafią już chodzić po schodach. Także pojedynczo załatwimy. Zacznijmy od małej apteczki.
<laughs> Tak, zbieramy w kurde. Wrogów mamy włączyć, a zbieramy małe apteczki. Zacznijmy od tej wajchy. Co się stanie, jak ja otworzę tą wajchę? No i się obudził jeden gagatek. No dobra, pierwszy od lewej. No to spoko. Jak tak się rozgrywa akcja, to mi się to podoba. Teraz mamy tu drugą wajchę. Naprawdę multum wajchy. Otworzyły się gdzieś drzwi tam. No dobra, to niech będą otwarte. Nie wiem jeszcze, gdzie to jest. Pewnie to miejsce widziałem już 5 razy, a go nie kojarzę. Coś się stało znowu. No i kolejna wajcha. Naprawdę, nasrane jest z tego tutaj, że to głowa mała. Tak, kolejny się wzrespił. No, gdzie on jest? O, tak, tak, tak. Tak, po schodach, po schodach. No dawaj, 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 dawaj. Dobra, no, zabrał mi trochę życia, ale spoko. Zgarnąłem apteczkę kolejną, to się uleczę. No i tu jest jeszcze jedna wajcha. O, obudziła kolejnego kolegę. Dobra. Koleżko, koleżko, jakbyś mógł umrzeć. Jakbyś mógł, ja ci tak ładnie proszę. No. No. I mruczy, i mruczy mi do łóżka. No robisz, no nie dobieg, nie dobieg. I teraz po otworzeniu tych wszystkich wajch, z tego co się nie mylę, powinny się otworzyć nam tamte drzwi. Ale obiecać tego wam nie mogę, a nie chcę kłamać, no nie? Dobra, zejdziesz tu bez szwanku, zejdziesz tu bez szwanku. Tą wajchę już przeciągnąłem, przeciągnąłem, także tu wszystko niby się powinno zrobić. Ja to sobie nigdy niby ładnie, pięknie pozbieram te gadżety. Tam gdzieś się pootwierały drzwi. Co się tam otworzyło, to ja na ten moment niezbyt mam pojęcie. Ale jak wrócimy, to wszystko się rozstrzygnie, jak to wygląda. W ogóle dzisiaj pogoda jest dosyć niemrawa. Zachmurzone niebo, trochę pada. <laughs> Ale z pajdakiem o 17:30 jest zawsze zabawa. Dobre, nie było głupie. O, drzwi się otworzyły tamte. No właśnie do tego dążyłem. Do tego dążyłem, żeby mi się to otworzyło. No cóż. Słyszę tu niepokojące pomruki panów, kurde, kociomumiowych, ulepszonych. No właśnie, no właśnie. Tylko bez strzelania, bez strzelania, panowie. Na luzie to załatwmy. Wy nie strzelacie, ja strzelam. Takie mamy zasady dzisiaj. Pięknie. Dobra, kociomumie tutaj tak załatwione, a bo to są ci, co ja ich obudziłem wtedy.
Ale żeście zostawili mi gadżetów. Bierz, bierz, Lara, bierz. Bierz, nie zastanawiaj się, to są solidne gadżety od firmy Tomb Raider and Rider. Spółka w ZO, Company Records. Bierzemy jeszcze tego, to też shot amunicja. Wszystkie, wszystkie, wszyściutkie. Wszystkie, wszyściutkie. Tu widzę dużą lawę. Tu widzę dużą lawę, tam widzę dużą lawę, także nie przejdę tędy, bo bym miał niefajną zabawę. Muszę się wrócić. Muszę się wrócić, muszę się wrócić i zobaczyć. O, coś widzę, o coś widzę, o coś. Tam widziałem jakieś kurde fajne cacko. Jakieś fajne cacko, które ratuje życie. Na, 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 na. O, jeszcze do tego fajne drugie cacko, które ratuje też można powiedzieć życie. Na pewno uzupełnia braki w ekwipunku, w których w tym etapie, w tej całej części zdecydowanie nie mamy. Dobrze, to ja sobie tutaj przeskoczę, zgarniam dla was apteczkę i wszyscy są zadowoleni. Ja szczególnie, bo mam naprawdę osom dużo apteczek, 23 znowu. Znowu 23 apteczki, 61 nabojów do shota. Nigdy w żadnej części nie miałem tyle apteczek. Przez całą grę ja nigdy nie zbierałem, nie, nigdy, nigdy. Nigdy nie miałem naraz tyle apteczek przy sobie. Także ja jestem zadowolony z tej ilości. Dobra, teraz tam się potwierał jakiś ogrom drzwi ze dwa pary. No dobra, te jedne to niby wiem, które, bo ja przez nie przechodziłem, a te drugie były gdzieś w tym głównym pomieszczeniu, w tym fajnym z jajami, nie? Także trzeba to rozkminić. Kurde, znowu strzałka. Ja pierdzielę, jakie to jest gówno, kto ustawia strzałki bez kitu. Przecież to jest najgorsze, co może być. No już, jeb, strzałka, jeb. To chyba mi się wydaje, że to gdzieś tu się otworzyło coś. Słyszę koniucha gdzieś. Coś tu patataja. Patataja, patataja. Ale może mi się tylko wydaje. No nie, nie wydaje mi się, bo to się chyba otworzyło to. To się chyba otworzyło to, no bo nic więcej chyba się nie mogło zbytnio otworzyć. Ale dalej patataja jakieś słyszę. Ten to chyba nie jest patataj. A może to ten? No. No i co tak, po jednym strzale będziemy się bawić? Ziomku. Wyjdź tutaj, chciej mi wpierdzielić, no ale wybuchłeś. No niestety, taki twój los. Także coś tu się otworzyło i to chyba było to. Wiecie co, jak to się wszystko zakończy dzisiejszego dnia? Właśnie zakończy się tutaj. Wejdziemy do dziwnej lokacji, gdzieś z wokół lawa, wszędzie lawa, po bokach nic nie widać. Ja się boję, że jak tam zjadę, to mogę zginąć. Ale nie wyprzedzajmy faktów, także to był kolejny odcinek z Tomb Raider Unfinished Business. Etap się nazywa, teraz wam przeczytam ładnie. Etap się nazywa Atlantyda.
Stronghold, Atlantean. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!